Baczność, sztandar szkoły prowadzić. Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To nam obca przemoc wzięła, za to odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem włączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem włączył się z narodem.
Pobrzmi po hymnie. Proszę usiąść. A teraz bardzo serdecznie zapraszam panią dyrektor Anetę Dunaj, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Świętego Jana Pawła drugiego.
Dzień dobry. Bardzo serdecznie chciałam dzisiaj wszystkich powitać. Witam serdecznie naszego gościa, pana Lecha Ryndzionka, przewodniczącego związków naszych zawodowych oraz radnego powiatowego. Bardzo serdecznie witam wszystkich rodziców, nauczycieli, pracowników specjalnego ośrodka oraz Was, drogie dzieci, a także wszystkich innych przyjaciół naszych. Szanowni Państwo, drogie dzieci, za nami kolejny, minął kolejny okres wytężonej pracy, czas wielu doświadczeń, przeżyć, osobistych sukcesów. Gratuluję Wam wszystkim, niezależnie od tego, jak Wam poszło, jak, jakie macie oceny, Gratuluję naprawdę, że ten rok przetrwaliście, wytrzymaliście, że mamy go już za sobą. Drodzy rodzice, drogie dzieci, koleżanki i koledzy. Pragnę Wam serdecznie podziękować za dotychczasową pracę. Uczniom za trud, wysiłek włożony w zdobywanie nowych doświadczeń. Za każde miłe słowo, za uśmiech, za życzliwe gesty pełne sympatii. Rodzicom za zrozumienie, za współpracę, za zaufanie. Koleżankom i kolegom, nauczycielom i pracownikom obsługi pragnę podziękować za wsparcie, za cenne uwagi, za Waszą ciężką, codzienną pracę. Jest to chwila radosna dla nas wszystkich. Kochani uczniowie, już za kilka chwil pożegnacie naszą szkołę na dwa długie miesiące, a niektórzy z Was na zawsze. Dla niektórych będzie to trudna chwila, ponieważ spędziliście bardzo dużo czasu w szkole, w internacie. Dlatego jeszcze chciałabym w trakcie swojej przemowy poprosić tutaj na te niebieskie krzesełka naszych absolwentów. Absolwentów klasy ósmej i absolwentów klasy trzeciej szkoły branżowej, a także szkoły przysposabiającej do pracy. Zapraszam. Zapraszam, tak, proszę zajmijcie miejsca. Tutaj już dziewczyny ruszyły, zapraszam Was serdecznie. To wy dzisiaj jesteście tutaj, tak, wyróżnieni, jesteście na honorowych miejscach. Drodzy uczniowie, szanowni absolwenci, chciałabym, abyście potrafili wykorzystać w życiu wiedzę i umiejętności zdobyte w ośrodku, abyście wyrośli na mądrych i wartościowych ludzi. Wszystkim uczniom życzę zaś udanego pobytu, bezpiecznego wypoczynku, abyśmy cali i zdrowi wrócili po, do szkoły po wakacjach. Dziękuję. Stypendia starosty za osiągnięcia naukowe. Poproszę, poproszę Barbarę Łuczkiewicz. Czy Basia jest? Jest, Basia, chodź. Zapraszam naszego absolwenta Łukasz Panas. Słuchajcie, to są stypendia za osiągnięcia naukowe z języka angielskiego. Także to nie jest takie łatwe, <laughs> żeby uzyskać takie stypendium. Zapraszam Dawida Mroczkowskiego, również absolwenta, ucznia klasy ósmej.
Poproszę Kubę Dąbrowskiego. Poproszę Marcina Musiekiewicza. Słuchajcie, to była cały czas klasa ósma. Poza tutaj Basi. Poproszę Maksyma Boronowicza, klasa siódma. O jest, idzie Max. I poproszę Radosława Smolarka, klasa czwarta. I poproszę Patryka Kłakowskiego. Również klasa czwarta. Dziękuję bardzo. Dziękuję również pani Marcie Bodnar, która przygotowywała naszych uczniów. I to dzięki niej mają takie sukcesy. Znaczy dzięki sobie oczywiście przede wszystkim też.
No kochani, a ja trochę poćwiczę. Bardzo proszę o powstanie. Baczność do hymnu szkoły.
Bije serce, serce stuka, święty patron do nas puka. Dzisiaj mamy święto szkoły, zatrzepotał sztandar biały. Ten sztandar nasz, ten sztandar nasz, to nasza duma i cześć. Wysoko nieść, wysoko nieść, będziemy zawsze go nieść. Zatrzepota, naprzód rusza, wielka radość serca wzrusza. Jak to dobrze być tak razem, sztandar drogę nam pokaże.
Ten sztandar nasz, ten sztandar nasz, to nasza duma i cześć. Wysoko nieś, wysoko nieś, będziemy zawsze go nieść.
Jeszcze raz zapraszam panią dyrektor do zabrania głosu.
Pocznij. Pocznij. Dziękowałam wszystkim, tutaj też wymieniłam rodziców, ale bardzo serdecznie dodatkowo chciałabym podziękować rodzicom z, rady, z naszej Rady Rodziców. Ja poproszę panią wicedyrektor o wręczanie kwiatków. Gdzieś tutaj jest ten nasz, nasze, nasze wiaderko. Poproszę panią Sylwię Woronowicz. Nie ma? Dobrze. No nic, to poczekamy. Poproszę panią Justynę Borucką. Poproszę panią Justynę Dudzińską. Nie, nie ma Lenki, tak? Poproszę panią Justynę Borucką. Była pani, przepraszam, to ja nie, nie ten dyplom dałam pani. Tak? Poproszę panią Ewę Gałązkę. Chyba dwa, dwa dyplomy wydrukowałam. Tak się postarałam, no po prostu tyle zasług. Dziękuję serdecznie za... I poproszę panią Ewelinę Dołęcką. O, idzie pani Ewelina. Zapraszam. Dziękuję bardzo. A teraz słuchajcie, przechodzimy.
Kochani, a ja tradycyjnie proszę o powstanie. Baczność, sztandar szkoły wyprowadzić.